To jest niemożliwe, tu można wsadzić głowę.
Masz, masz.
Dzięki, tato.
Weź sobie.
cztery dwa zero, pozdro Krzychu. Moi mili, jak widzicie na mnie nową koszuleczkę Bananaware. Jest to koszuleczka, która już dla was wychodzi. Wszyscy bardzo długo czekali na ten drop, a teraz drop również limitowanych koszulek. dwieście sztuk, pięćdziesiąt białych, pięćdziesiąt czarnych. Do tego wszystkiego jeszcze druga koszuleczka. Zaraz wam się w nią przebiorę. Ich również pięćdziesiąt białych, pięćdziesiąt czarnych, czyli łącznie dwieście sztuk. Kto pierwszy, ten lepszy. Obczajcie tą drugą. Druga, jak widać, też slim fit, też zdecydowanie bardziej opięta niż poprzednie koszulki. Z boku łatka, tutaj autograf i tutaj pełno B jak Budda albo banana. Na to wszystko, jeżeli będzie wam za ciepło albo za zimno, to zapraszam was do zakupu bluz. Ich będzie tylko i wyłącznie sto pięćdziesiąt sztuk. Obczajcie, jak się na mnie prezentuje. A do tego wszystkiego jeszcze bluza. Bluza limitowana do stu pięćdziesięciu sztuk. Każda z tych bluz będzie ponumerowana od jeden do stu pięćdziesięciu i trafi do jednego z was. Moi mili państwo, hashtag bananowe życie dookoła to chyba to, o co było najwięcej pytań jak do tej pory. Czarne sznureczki, czarne zwężki tutaj na rękawach. No i gdyby tych napisów było mało, to hashtag podpis <laughs> z boku. Także wpadajcie zakupywać bluzy, zakupywać ciuchy, najbardziej bananowe ciuchy w Polsce. A jeżeli ktoś z was pokusi się o limitowaną koszulkę plus limitowaną bluzę, to do tego wszystkiego dostanie jeszcze kubeczek gratis. A my lecimy z tym materiałem. Wpadajcie po ciuszki. Piona.
Ej, co jest? Gdzie jest Kamil?
Tutaj się mnie nie spodziewaliście. Witam serdecznie, arrivederci. Arrivederci to chyba było jak się żegnało, nie? Arrivederci Roma. Chodźcie, moi mili państwo, zaraz musimy opublikować film dla was. Film wychodzi za Rokuś? Za dwie minutki. Minutki, o Jezus Maria. Patrzcie, grażyny się rozmnożyły. No. Są bliźniary. Tego się nikt nie spodziewał. Jest też Sebuś. O, szybki trening przed publikacją filmu. Zawsze filmy wypuszczamy na pełnej pompie. Gościu, ile jeszcze mamy czasu?
pięćdziesiąt dziewięć, o kurde.
O kurde. Ej, kupa czasu jeszcze. Zawsze ciekawostka, wypuszczamy wam film idealnie, jak ten zegar wskazuje godzinę czternastą zero zero i tylko raz w historii całego kanału się spóźniliśmy. Jak mamy jeszcze trzydzieści sekund, moi mili państwo, to zaproszę was na Instagrama. Wpadajcie tam, bo tam daily, tam dużo piesków. Pieski, nie gryziemy się. I tego wszystkiego, co dzieje się u nas na chacie. No, także tam wpadajcie. I uwaga, za piętnaście sekund wychodzi dla was film, bo ten film, który jest teraz, nagrywamy dla was w środę. dziesięć, dziewięć.
Dwa, jeden, zapisz.
Zapisz.
Właśnie wszedł film, a do was na Instagrama wlatuje informacja, że wszedł film. No, a tak by the way, to dzisiaj nagramy dla was klip do Hot szesnaście, które nagraliśmy wczoraj w studiu. Znaczy nagraliśmy nawijkę wczoraj w studiu i wyszło... Bananowym życiu dzisiaj śmigam na głośnikach, a moje... No nie wiem, sami ocenicie jak wyszło, moim zdaniem trzy na dziesięć. W każdym razie trzeba do tego dograć klip, a klip musi być bananowy, więc musimy się bujnąć aż dwieście kilometrów od Krakowa. Jedziemy do Krosna, jako że tam są zaprzyjaźnieni drifterzy, a drifterzy będą w tym klipie. Ale wy już to w sumie wiecie, bo widzieliście już cały ten klip. Oczywiście jak kręcimy klip, to musi być również z nami głośnik, więc bierzemy boomboxa, będziemy nagrywać. No i nie będę promował żadnego gównianego Balmont, więc bluza bananowego życia, która będzie na klipie. Swoją drogą limitka. Ale najpierw polećmy do wrapa. Film z R S trzy pojawi się dla was później. Na dole czeka na nas Caba, Caba, Capster, także lecimy. Saba? Chcesz zdjęcie?
Tak.
Jesteśmy we wrapie. Jaka piękna. Trzymacie go tam? Trzymacie go tam? <laughs> Kiedy się kończy kara? Kiedy możesz wyjść? Dwie godzinki jeszcze.
Patrz jak pięknie, chodź, chodź, zobacz do środka. Patrz tutaj. Proszę bardzo. Tutaj mamy grzechotki. O, o, tu fajnie pachnie.
Już nowy pakiecik dokładeczek Maxtona i to takich naprawdę twardych. Wszystko będziecie widzieć na przyszłym filmie, więc nie będę się tutaj nad tym nie wiadomo jak rozwodził. Nowa felga, kocur totalny, już czarne lusterka, czarne relingi. Tu już dechrom z tego co widzę. Patrzcie co tutaj stoi. Tu stoi, moi mili państwo, bokserek. To jest bokser, który jest przygotowany już pod malowanie na czarno. Do tego wszystkiego miały pójść oczywiście jeszcze naklejki G B S-a i tak dalej. No ale stało się jak się stało, więc bokser na chwilę obecną stoi tutaj, ale...
Zostaw tą wtyczkę!
<laughs> Się wystraszyłem w ogóle.
Masz, masz.
Dzięki, tato.
Weź sobie, proszę bardzo.
Bo wy nie wiecie, ale w ogóle to jest ten Boruwa, który jak robiliśmy M dwa Boxdela, to zmienił się w ludzika Michelin. czterysta osiemnaście, ale do zrobienia jest czterysta pięćdziesiąt. Albo czterysta dwadzieścia, pozdro Krzychu. O, to może być czterysta dwadzieścia. O kurde. Like a boss. Dobra, lecimy dalej, musimy teraz pojechać po ten mikrofon, o którym wam mówiłem. Reszty troszeczkę żeście zobaczyli.
Zaspoileruj.
A w ogóle godzinę przed tymi nagraniami dzwonił do mnie ziomal w sprawie R S sześć, że ruszyło się wszystko naprzód, także jeszcze chwila i prawdopodobnie R S trzy będzie miało większą siostrę. Lecimy, walę w gruchę. Moi mili, nie każdy bohater nosi pelerynę, niektórzy noszą nawet japonki. Sprawdźcie to.
To jest to.
<laughs> Sprawdź to, mordo. To tu jest Mike, tak?
Tu masz, tu jest reszta, także to sobie rozpakujecie wszystko.
Dobra. Zajebiście.
Dzięki fest. W czasie, kiedy będzie się lało nam w tle, to ja wam powiem, jaki mamy plan na ten klip. Ogólnie jeżeli chodzi o całe Hot szesnaście, to dostałem nominację od Poczciwego Krzycha, wielkie pozdro dla ciebie, mordo. W każdym razie byłem bardzo niezdecydowany i nie chciałem o tym nawijać, ale stwierdziłem już, dobra, jest nominacja, no to nic, jadę do studia, nawinęliśmy. Chłopacy ze studia mówią, że kozacko sobie dałem radę, nie mnie to oceniać, lecz wam. W każdym razie klip musi być równie gruby, co cały, całe treści na kanale, nie możemy zrobić byle jakiego klipu. Więc korzystając z okazji, że mam być drifterem i tak dalej, i tak dalej, to pojedziemy do Krosna, czyli do miejsca, z którego wywodzi się Speedland Festival, z którym współpracuję w kwestii właśnie mojego zostania z drifterem. Stawiamy na środku ten mikrofon, który przed sekundą dosłownie odebraliśmy i drifter będzie na wielkim placu albo kręcił bączki dookoła mnie, albo będzie kręcił bączki za mną, żeby było dużo dymu. A w międzyczasie pewnie stanie się jeszcze to i tamto ciekawego. Chyba się nie leje to paliwo. dwa, cztery, pięć. Hehehe. No, nie, nie tankowało się, ale teraz już się leje. Dwie godzinki nam zajął dojazd tutaj. Jesteśmy już, wjeżdżamy, to jest zaraz gdzieś tutaj po lewej. I tutaj gdzieś będzie czekał na nas Kamil Lorenz. No. Kamil Lorenz, kierowca zespołu Lost Ark Drift Team, zdobywca tytułu Mistrza Polski, driftingowych Mistrzostw Polski w sezonie dwa tysiące osiemnastym. Zasiadający za kierownicą B M W E trzydzieści o mocy czterystu dwudziestu koni. Jak bardzo nietypowo jest ułożony silnik w tym samochodzie, mogliście zobaczyć na moim Instagramie. Ściana grodziowa przesunięta o sześćdziesiąt centymetrów w stronę kierowcy. Jest Becia, która będzie kręcić. Tu chłop jakiś spłonął w ogóle auto, bo tutaj Kamil Lorenz, który nam będzie driftował, to ma skup złomu. Wyjeżdża, Maverol. Kto śledzi, ten wie, że Maverola miałem. Kanamik już sobie pracuje za nami, ale kocur jest. A ja nie będę promował żadnego Balmą na mojej gorącej szesnastce, więc elegancko zakładam bluzę bananowego życia. Niedługo dropik tych bluz dla was. Uh. Także przygotowujemy się i tutaj jest nasz plan opracowany, a mianowicie kombinujemy, czy ja mam stać tu, operator tu, a auto jeździć tu, czy auto tu, czy może auto tu i kręcić się jeszcze tu. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Mamy problem natury technicznej, a mianowicie Beta ma silnik z Emy, jest kosmicznie głośna. Nie wiadomo, czy będę w ogóle słyszał podkład Hot szesnaście. Nawet jak będzie taki wielki głośnik mi stał pod nogami. Mam nadzieję, że będzie git. Niech to leży normalnie, ale nie.
Ile facetów potrzeba do zmontowania jednego głośnika, nie?
To jest mikrofon. Jest, żonobija! <laughs> Chodźcie, chodźcie, oni montują Majka, a my damy ładniej jak klasę.
Tak się lepiej prezentuje. Goni nas czas fest, bo zaczyna zaraz kropić, wtedy nie będzie dymu, a coś się podziało z mikrofonem nie tak, nie mogliśmy tego ułożyć. Myślę, że będzie git. W każdym razie zaczynamy, lecimy z tym, a wy pewnie będziecie widzieli już efekt finalny. No dawaj! Siema, siema! Za głośno. Oczywiście jak kręcimy klip, to musi być również z nami głośnik. Musi być słuchawa! Nie ma szans w ogóle. Nie, nie, nie. Ani słowa nie słyszałem. Musimy nawijać na słuchawkach, bo spróbowaliśmy w ogóle powlecieć pierwszą zwrotkę z głośnika. Niewykonalne, niewykonalne. Auto się tak drze, że nie słyszałem żadnego słowa swojego. Nie no, dam se na maksa, no. W bananowym życiu dzisiaj śmigam na głośnikach, a moja pierwsza fura to był czarny Opel Tigra. Moim zdaniem nie. Ale nie wiem, czy jest tyle opon, żeby to jeszcze raz w ogóle zrobić.
Nie, no jest, bo to jest to.
Palę gumę, dymi się cała ulica. Przywitajcie Buddę, który brzydzi lub zachwyca. Siema, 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 witam na mojej szesnastce.
Ale śladów.
Jo!
Weź sobie kierę, weź sobie kierę.
To jest chore! Siedzisz jak w jakimś rydwanie! Słuchajcie, tu jest silnik przesunięty z M-ki o sześćdziesiąt centymetrów. Zobaczcie, gdzie ja mam... O! Się przestraszyłem. Zobaczcie, gdzie ja mam nogi w ogóle. Yeah. Żart.
Wiesz, słupek, słupek masz tutaj, wiesz, nie za sobą, tylko masz tutaj, nie?
No wiem.
I wiesz, to lepiej się prowadzi, szybciej się przykłada, wiesz, szybciej ją przerzucasz.
To się lepiej prowadzi? Dymi się cała ulica. Otwieramy maskę, zobaczycie to, o co chodzi z tym, że ten silnik jest tak bardzo przesunięty. To jest niemożliwe, tu można wsadzić głowę. Nie no, wystrzeliło mnie z papci bez kitu. Tam można mieszkać normalnie. Ogólnie trwają instrukcje co do tego, jak tutaj wszystko powinno wyglądać, jak to jest w mojej głowie, później Ruski to wszystko prze przekłada na kamerę, później kamera to wszystko przekłada na komputer, później Ruski to wszystko przekłada na montaż, a później widzicie to, co widzicie na samym końcu. Mavero! Jezus Maria, patrzcie! To jest moja ręka przy tym. Ogólnie szesnastka nagrana, klip nagrany, myślę, że to rozwali. W każdym razie myśleliśmy jeszcze o tym, żeby podmienić Mavericka na E trzydzieści i E trzydzieści na Mavericka i żeby to tak zapętlić, jak one latają dookoła mnie, ale to już byłaby przesada, to już tego...
To już by było za dużo. Jestem raperem, ale mam tu nominację. To mega fajny challenge, a więc śmiało wbijam w akcję. Jestem dzisiaj w studiu, choć na co dzień siedzę w aucie. Patrzcie, jak uciekałem. Jezus, to jest straszne. A co sąsiedzi w ogóle na to? Co na to ludzie?
To nie ma sąsiadów.
No to zostaje jeszcze ten. Maverola wyciągnąć chyba, no.
Co, kręcimy? Czekaj, nie wiem ile powietrza w kołach, ale...
Nie. Chyba nie do klipu, nie? Jestem bananem, a bagaż doświadczeń to jedyne, co dostałem. Co dzisiaj powiecie, kiedy dajemy hajs? dziesięć koła wośpa, bezdomny na raj. Dostał nowe życie, bo daliśmy jemu szansę. Chcę dużo pomagać, no bo to jest w życiu ważne. Ja zrobię nową bańkę znowu na swojej zajawie. Benzo A M G, nowe Audi na S-Line. O tych, patrzcie. Nowe buty. Nowe buty, bez kitu, białe. I stanąłem tutaj, jak się zapaliła guma i dostałem nie dość, że w ryj, to jeszcze do tego wszystkiego dostałem na ubrania. Mam nadzieję, że to zejdzie.
To nie B M K.
Tak? Ja. Przed sekundą wam mówiłem, że nie będziemy Mavericka rzucać do Hot szesnaście. Zmieniliśmy zdanie, Maverick będzie w Hot szesnaście. <laughs> Dobra, moi mili państwo, na Instagrama, do którego nazwa teraz u góry, właśnie wlatuje filmik skręcenia tutaj bączków Maverickiem. Także widzicie, że warto tam wbijać, dlatego że wszystko tam ludzie mają tydzień, dwa tygodnie wcześniej. No i co? No i bananowe życie to był taki backstage tego wszystkiego, w jaki sposób powstała moja gorąca szesnastka. Mam nadzieję, że takich akcji będzie więcej. Nawijanie mi się całkiem spodobało do tego wszystkiego. Zrobiliśmy jeszcze hit z Boxdelem, znaczy czy hit to się tak naprawdę okaże, ale zrobiliśmy jeszcze nutkę z Boxdelem.
Mówię tak to na stówę, lojalności nie brakuje nam. I wchodzę w to z ziomem, wchodzę na bank. Każdy dzień to kilka nowych szans.
No i co? No i bananowe życie, bananowa bluza, bananowy świat, bananowy Kamil. No i to wygląda epicko, pięknie, więc żegnam się z wami. Buja! Pozdro! Dla tych, co zbijają pięć. Pozdro! Dla wariatów A M G.